Witajcie serdecznie na kanale Nowa Mowa. Jestem Daniel.
Witajcie, jestem Dawid. W dzisiejszym odcinku opowiemy o kursach nowej mowy, o treningu nowej mowy dla osób dojrzałych,
Tak, nieco, nieco starszych, tak, które już mają no, wiek czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, nieważne jaki.
dla starszych. Mm. Ta, ta.
Ważne, że właśnie no, mają pewien wiek i mają problem z mową.
Mm. Tak.
Mają blokady, jąkają się, przeszkadza im to i całe życie mają z tym problem właściwie.
Nadal. Mm. Całe życie. No takie osoby też zgłaszają się na kursy nowej mowy i bardzo często mają kłopot podjąć decyzję, czy robić coś z tym, czy nie.
Mhm. Tak.
W końcu już tyle lat przeżyłem.
Mhm. Czy jest sens jeszcze?
Często tak. Czy jest sens?
Mhm.
No, często już są na emeryturze, są rencistami, już mają dzieci, dorosłe dzieci.
Wnuki.
Wnuki mają.
Mhm.
Oczywiście męczą się dalej z tym problemem.
I jednocześnie chcieliby coś robić, ale właśnie nie wiedzą, czy jest sens, czy to warto i czy w ogóle da się coś jeszcze w tym wieku zrobić.
Tak. Mhm. No i właśnie. I teraz chcemy właśnie powiedzieć coś do tych osób, bo wiemy również, że takie osoby też oglądają nasz kanał.
Mhm. Tak, więc serdecznie ich tu pozdrawiamy.
Mm.
I właśnie chcemy wam dzisiaj powiedzieć tutaj, Państwu, że no jednak w każdym wieku naszym zdaniem jest sens trenować nową mowę, jak i w najmłodszym, trzy, cztery latka, pięć, sześć, siedem, w górę naście, dziesięć i potem właśnie, no ten wiek starszy nawet, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat, byli kursanci tacy, którzy podjęli się tego wyzwania i zaczęli trenować spokojną mowę.
Mm. Tak. Mm. Też. Mm.
I była taka sytuacja nawet kiedyś, że przyszedł pan, który miał chyba około sześćdziesięciu lat i przyszedł specjalnie z motywacją, żeby wytrenować płynną mowę bez jąkania blokad dla swojego wnuka, aby czytać wnuk-, wnukowi bajkę na dobranoc, bo bardzo tego chciał.
Tak. Mm.
Bardzo po prostu chciał temu dziecku czytać, bo czuł, że no, często z nim spędza czas, wieczory i to będzie dla niego bardzo fajne, bardzo tworzy to właśnie relację, a jednocześnie nie chciał czytać z tymi blokadami, z jąkaniem, bo go blokowało i się męczył.
Ta, nie był w stanie. Mhm. Zamieniał słowa, zamiast czerwony kapturek był zielony kapturek, albo była sobie dziewczynka.
Ten... No właśnie. Mhm. Dokładnie.
Tak.
I to jest taka motywacja. No i myślę, że każdy powinien mieć jakąś motywację, żeby trenować nową mowę i w ogóle cokolwiek robić.
Mhm. Tak. Ale wiesz, pojawia się pierwsze pytanie zawsze u tych osób, czy jedno z dwóch pytań, takie najczęstsze.
Mhm.
Czy ja podołam? Pierwsze, czy już w tym wieku nie jest dla mnie za późno? Czy ja już nie przesiąkłem tak tym problemem bloków i jąkania?
Mhm.
Czy w ogóle jest dla mnie jakikolwiek ratunek? I tu często W czasie rozmowy pytam, czy pan obsługuje smartfona?
Właśnie.
Tak, Facebooka pokazuje wszystko, ogląda, YouTube'a przegląda, maile wysyła.
Mhm. Mhm.
No i się pytam, kiedy pan się tego nauczył?
No właśnie.
Niedawno, mówi.
Na pewno niedawno.
Parę lat temu. No tak, przecież większość swojego życia niestety był z dala od tej technologii, bo po prostu jej nie było.
Mhm. Bo nie było po prostu, tak, więc musiał.
Mm. Telefony były na touch, do kręcenia, wysyłało się listy pisemne.
Tak.
Okazuje się, że nawet po tylu dziesięciu latach mógł się nauczyć zupełnie nowego urządzenia, obsługi tego urządzenia.
Mhm. Tak. Nowa umiejętność po prostu w jego życiu, mimo starszych lat.
Tak. Mhm.
Po prostu tego nie było kiedyś. Mhm.
Zobaczcie, nauka języków obcych to samo. Szkoły językowe zapisują również osoby na emeryturze.
Mhm. Tak.
Uniwersytety trzeciego wieku, zobacz.
Mhm. Są, właśnie.
Są dla osób właśnie od pięćdziesiąt plus wyżej.
Mhm.
I teraz dlaczego by nie nauczyć się spokojnie mówić?
Właśnie.
Mm.
Jeżeli jest to możliwe, bo tak.
Też się nauczycie, słuchajcie, bo skoro opanowaliście smartfona i te wszystkie literki, te aplikacje, co jest bardzo skomplikowane przecież dla mózgu,
Mhm. Tak.
to nowa mowa nie jest aż tak skomplikowana, żeby się nauczyć.
Mhm.
A drugie pytanie jest, też często, czy w takim wieku nie zostanę nazwany dziwakiem, że coś na starość mi odbiło, coś idę na jakieś kursy szkolenia, mnie już wszyscy znają, że taki jestem.
Mhm. Że zwariowałem na starość, tak. Mhm. Tak, na starość. Mhm.
No i teraz trzeba się z tym zmierzyć właśnie. Na starość, czyli co macie na myśli? Że jeszcze co przeżyjecie rok, dwa, dziesięć? Mhm. No właśnie, i tu się pojawia sprawa priorytetów.
Mhm.
Jeśli was coś męczy, jeśli coś was boli, tak samo jest nawet z innymi, nazwijmy to, chorobami, chociaż wiemy, że E S B S chorobą nie jest.
Właśnie. Dokładnie. I na przykład z otyłością, prawda? No wiemy jednak, że ta otyłość wpływa na nas, na nasze samopoczucie i w ogóle na zdrowie, na stan zdrowia.
Mhm. Tak, tak,
Więc im no, mamy tej masy więcej, no to wiadomo, że jest jakby cały czas stan zapalny i czujemy się źle.
tak.
No ta masa jednak też ma wpływ na stawy, na, na kręgosłup, prawda?
Mhm.
Potem boli wszystko. No i co? No i możemy stwierdzić, że a na starość to już nie ma sensu w ogóle się odchudzać, w ogóle już nie ma co dbać o dietę, o sport, bo, bo jestem stary, już to bez sensu.
Oczywiście. Przecież nie opłaca, tak.
Tak, no, no błąd, prawda? No, to jest oczywiste, że w każdym wieku można dbać o ciało, dbać o dietę i schudnąć.
Błąd. Mhm. Tak. I o mowę również. I oczywiście zdajemy sobie sprawę, że dla wiele, wielu osób właśnie w takim wieku pięćdziesiąt sześćdziesiąt plus temat, sam temat jąkania bloków przez całe życie był tak wstydliwy, tak piętnowany, że w ogóle poruszenie tego tematu już jest wyjściem z tych strefy tabu.
Mhm, tak. Właśnie.
I na przykład są takie sytuacje, że przychodzą do nas właśnie emeryci i mówią, że po raz pierwszy podjęli właśnie u nas w Szkole Nowej Mowy ten temat.
Mhm. Gdzie przez całe życie, pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt, tak, nawet ci najbliżsi, przez tyle lat, dziesięć lat, nie poruszyli tego problemu z bliskimi.
Całe życie, nawet żona nie wiedziała. Tak. Mm. Tak.
Mhm.
Jeśli chodzi nawet o filmy czy o internet, oglądają gdzieś w ukryciu, pod kołdrą, pod kocem, albo wieczorem jak wszyscy śpią, żeby tylko ktoś nie zauważył, że edukują się w tym temacie.
Tak. Mhm. Właśnie, boją się w ogóle, bo to myślę, że to jest ten strach przed właśnie reakcją tej osoby, jak ona zareaguje na moją ciekawość, na dane tematy, problemy.
Reakcją. Tak.
A jeszcze ja to ukrywam, więc nie chcę za bardzo, żeby ona wiedziała dokładnie. A jednocześnie fajnie by było, gdyby się dowiedziała i mnie wspierała w tym, prawda, więc no.
Tak. No właśnie. I tutaj, kochani pięćdziesiąt plus, powiem wam coś takiego. Przykład Harlanda Sandersa. Może nie kojarzycie nazwiska, ale jest to założyciel firmy K F C.
Mhm.
Ogólnie to jest taki fast food z kurczakami.
Myślę, że każdy kojarzy, bo to jest popularna marka na całym świecie, na każdym kontynencie.
Kojarzycie K F C, nazwy. W skrócie, ta na każdym kontynencie, na całym świecie, tak jak McDonald's.
Mhm. Tak.
Kentucky Fried Chicken, czyli smażone kurczaki z Kentucky w Ameryce.
Mhm.
I co pan Harland wymyślił, zrobił?
Właśnie. I kiedy?
I kiedy?
Bo to jest, myślę, takie kluczowe dla takich osób.
Mm. Tak.
Jako taka, może nawet inspiracja.
Tak. Pułkownik Harland w ogóle na niego mówią. No właśnie, w wieku emerytalnym stwierdził, że bardzo dobrze potrafi smażyć kurczaki.
Tak.
I wszystkim smakują.
Mhm.
I tak był pewny tego, że dobrze to robi, że stwierdził, że będzie je sprzedawał.
Mhm.
Oczywiście spotkał się z krytyką najbliższych za chwilę, że przecież co to będzie sprzedawał, jak niech się zajmie tym, co w domu jest do zrobienia.
Tak, bycie kurczakiem. Mhm.
Ale Sanders mówi nie, one są tak dobre, że będę sprzedawał.
Mhm.
No i tam lokalnie gdzieś sprzedawał. No ale jemu było mało tego, bo on chciał, żeby cała Ameryka znała jego kurczaki.
Mhm. <laughs>
I co też takiego może być dziwnego w tym kurczaku, nie? No ale właśnie i zaczął pisać listy do największych gigantów w Stanach, najbogatszych ludzi. Hmm. Tysiące listów z prośbą o pomoc w takim rozpropagowaniu, rozpowszechnieniu tych jego kurczaków.
Mhm. Jego akcji, jego, jego kurczaków, żeby było na większą skalę, tak, aby wysyłać ten takiego przepis, tak pewnie, bo jakiś pewnie miał też swój, swój, swój przepis, taki content, tak, taki pomysł, jakiś taki patent, żeby to smakowało tak, jak on właśnie chce.
Mm. Na większą skalę, globalną, wielką. Miał swój przepis. Na ciasto, nie? Tak. Tak.
Mhm.
I oczywiście Nikt nie odpowiada, zostaje wyśmiewany te pomysły. No i powoli gdzieś tam sponsorzy zaczęli się do niego odzywać, co to za kurczaki są.
Mhm.
On jechał, pokazywał, smażył przy nich i przekonywał. I tak właśnie, mając już dobre <laughs> po pięćdziesiątce,
Mhm.
zaczęły się tworzyć pierwsze punkty sprzedaży K F C w Ameryce.
Mhm.
I mało tego, każdy punkt jest z jego podobizną, tego właśnie dziadziusia z brodą, z siwą brodą, z wąsem, jako symbol właśnie, że on dążył do celu, mimo że już był na emeryturze, mimo wieku.
Mhm. Tak, tak. Mhm. Mimo wieku właśnie, dokładnie. Stworzył coś tak w ogóle globalnego i światowego, że teraz nazwa K F C jest popularna.
Mm.
Właściwie każdy, myślę, że każda, ka-, każda osoba na świecie, która już, yy, nawet dzieci właściwie wiedzą i chcą nawet iść do K F C, bo już właśnie tą nazwę znają.
Tak. Tak, wszystko wiedzą. Więc jeśli chodzi o trening nowej mowy, jeśli to ma posłużyć, że będziecie się czuć lepiej, lepiej komunikować, że będziecie dla swoich wnuków, dzieci lepszymi rozmówcami, spokojniejszymi, że wy jako dziadek kupicie spokojnie na przykład jakieś lody na wakacjach o smaku, które dziecko chce, bo często są takie sytuacje, że dziadek tłumaczy się, nie, to jest niedobre, nie kupuję ci tego, a powodem jest tylko to, że nie jest w stanie tego powiedzieć.
Mhm. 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 Tak. Mm, to jest bardzo przykre, ale to jest właśnie fakt bloków, tak działają.
Hmm.
No niestety te sytuacje mogą występować na co dzień.
I występują. Taka najbardziej przykra, taka z pamięci ostatnio, co, co usłyszałem, to jest taka sytuacja, że babcia została poproszona do odebrania swojego wnuka z przedszkola. I w wielu przedszkolach już przy wejściu jest mikrofonik, że trzeba zawołać, powiedzieć imię dziecka, po kogo się przyszło.
Mhm. Mhm. Tak. Imię i nazwisko pewnie. Mhm.
I okazuje się, że babcia już myślała od rana, jak to zrobi. Powiedziała, że imię tam Marysia, czy nie wiem jak się nazywała, nie powie tego.
Mhm. Nie powiem. Przez, przez ten, ten mikrofon tam.
Tak, przez ten mikrofon.
Mhm.
I teraz dochodzi do tej godziny tam szesnastej, kiedy ma odebrać swoją wnuczkę czy wnuczka, podjeżdża i się wycofuje.
Mhm.
Hmm. Się wycofuje i nie odbiera go. Mijają minuty, kwadrans. Przedszkole dzwoni do rodziców, czy ktoś przyjdzie po dziecko.
Mhm. Wow. Mhm. A rodzice? Miała być babcią.
A rodzice, no jak to przecież babcia miała odebrać? Co jest z babcią teraz?
Mhm. Co się stało?
Dzwoni do babci, babcia nie odbiera.
<laughs> O kurczę.
Hmm. Co się dzieje teraz?
Mhm.
No i to oczywiście wiązało się z następstwami, że i się babci oberwało, i się rodzicom oberwało od przedszkola, że nie dopilnowali, nie zorganizowali.
Tak.
Dziecko się poczuło źle, bo zostało same.
Samo, tak, zostało bez nikogo.
I zobaczcie to, a wszystko winny blok mowy.
Tak, przez jeden blok na przykład na imieniu dziecka.
Tak, tak.
Cała akcja wielka.
Cała akcja, nie?
Mm.
Dlatego czasem jest tak, że ta babcia czy z dziadkiem, no właśnie po to przychodzą na kurs nowej mowy.
Mhm.
Żeby podejść do tego mikrofoniku, powiedzieć Marysia, Stasiu.
Tak. Spokojnie, tak, spokojnie, bez emocji, bez napięcia, bez blokad.
Tak. I już, już, nie?
Mm.
No właśnie, więc nie czekajcie na taki czas, że na przykład już nikomu nie będzie zależało na waszej mowie, ani sami siebie nie dyskwalifikujcie, bo rzeką wam zostało co może już kilka lat życia.
Mhm. Tak.
Nie, nawet dla kilku dni z nową mową warto jest jej uczyć się.
Oczywiście. I nawet właśnie to, co na, na początku to powiedzieliśmy, że kursant taki starszy nasz właśnie miał główną motywację, żeby czytać wnukowi bajkę na dobranoc i dokonał tego, dopiął swego, wytrenował fajną, spokojną mowę i czyta pięknie bajki wnukowi.
Mhm. Tak. Tak. Myślę, że uda nam się zaprosić też tutaj do studia właśnie kursantów pięćdziesiąt plus, starszych i pokażę wam właśnie, jak mówią nową mową pięknie.
Tak, w starszym wieku. Mm. I opowiedzą coś więcej na ten temat.
Tak. Dziękujemy, że dzisiaj byliście z nami i zapraszamy was oczywiście na jutrzejszy odcinek o dwudziestej pierwszej piętnaście.
Dokładnie. Dziękujemy za dzisiaj. Do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.